Hello guys! Właśnie z Maksiem jedziemy na sparring, będziemy grali sparingowe mecze. No i tak sobie pomyślałem, że nagramy sobie kolejne wyrażonko z Footy Phrases. Kochani, wyobraźcie sobie, a zakładam, że mówię do bardzo ambitnych ludzi, którzy chcą grać w Premier League, Championship albo za granicą. I teraz interviews, wywiady. Jak udzielać wywiadów po angielsku, tak? No i teraz na przykład patrzę się, mamy okres transferowy i teraz chociażby ze Śląska Wrocław do Werony, do Hellas Verona bodajże poszedł młody zawodnik Praszelik. Oczywiście pewnie włoskiego szybko się nauczy, chyba że już zna, ale jeżeli nie, no to najpewniej pierwszym językiem, w którym tam się będzie porozumiewał, jest język angielski. I to dotyczy każdego zawodnika, który wyjeżdża gdzieś za granicę. Oczywiście jak idziemy do Bundesligi, no to pewnie się uczymy bardziej, jak Kamiński z Lecha Poznań do Wolfsburga pójdzie, no to pewnie będzie bardziej mówił po niemiecku, natomiast ten angielski z całą pewnością mu się przyda. I teraz słuchajcie, bardzo prosta umiejętność, o której mówiłem już dzisiaj kiedyś mówiłem na moim Everyday English na kanale na YouTube. Pamiętajcie, że jak uczycie się przymiotników, a będę mówił o czterech. Proud, będę mówił o disappointed, supportive and responsible. To nie uczcie się nigdy słówka jednego, tylko od razu uczcie się, jak to się łączy. Wyobraźcie sobie, że jakiś trener polski jedzie za granicę i dostaje pytanie po meczu: Coach, tell us about the match. Panie trenerze, niech nam pan powie o tym meczu. What do you think about the match? Co myślisz o tym meczu? I teraz jak powiedzieć, jestem dumny z moich zawodników? No mamy słówko proud, ale zamiast teraz stać i tworzyć, aha, I am, czyli I'm, dumny, proud, a co było po proud? Od razu uczymy się proud of, proud of, proud of. Czyli od razu taki trener wjeżdża z wyrażonkiem I'm proud of my players. Jestem dumny ze swoich zawodników. Albo jestem dumny z naszej gry, I'm proud of our play. Czyli patrzcie, ja często mówię, it's impossible to learn football English without learning everyday English. Nie ma możliwości nauczenia się angielskiego piłkarskiego bez uczenia się angielskiego codziennego. Bardzo przyspieszy Wam taka nauka później porozumiewanie się i udzielanie wywiadów, ok? I teraz coś negatywnego. Znowu pytanko, coach, what do you think about the match? I teraz trener chce powiedzieć, jestem zawiedziony naszą grą, jestem zawiedziony naszym występem. Czyli znowu, I'm disappointed with our performance, albo I'm disappointed with our play, czyli disappointed with. Mieliśmy proud of, mamy disappointed with. Przypominam, pod tym filmikiem na www.kornelpaszkiewicz.pl w komentarzu jest link do notatki treningowej, tamte wyrażonka będą. Ostatnio bardzo głośno było w Anglii o Benitezie, już byłym trenerze Evertonu, bo został zwolniony, ale generalnie już tam kibice bardzo negatywnie byli do niego nastawieni i było takie wyrażonko: The fans aren't supportive of Benitez. The fans aren't supportive of the coach. Czyli supportive of.
Czyli że kibice nie wspierają już, nie dają wsparcia trenerowi. Czyli znowu, zobaczcie, budujemy. Proud of, disappointed with, supportive of, supportive of. I jeszcze jedno, najwięksi trenerzy, zawodnicy, w ogóle najwięksi rozwojowcy biorą odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje sukcesy, porażki. O, a dog is walking. Zobacz, Maksiu, piesek idzie. A dog is walking. No, ciekawa sytuacja. Pies sobie idzie środkiem drogi. Okej, <laughs> niezły był, co? No i się koreczek robi. Psiula biedna. Okej, jedziemy dalej. Słuchajcie, a strasznie wieje. It's windy, windy, czyli że jest bardzo wietrznie, ok? I wyrażonko brać odpowiedzialność za, tak? Czyli zobaczcie, I take, znowu kolejne pytanie i na przykład trener odpowiada, mówi, biorę pełną odpowiedzialność za mój zespół. I mamy I take full responsibility for my team. Take full responsibility for, albo I'm responsible for my team. Jestem odpowiedzialny za mój zespół. Zobaczcie, jeżeli będziecie chcieli udzielać wywiadów, to przykładowo mówię tylko o wywiadach, to może być ogólnie, natomiast mówię o wywiadach, to to Wam się przyda, to od razu jak zaczniecie się uczyć w ten sposób, w który Kornel naucza, czyli proud of, disappointed with, supportive of, responsible for. Mówiąc o jakimś zawodniku, to mówimy he's good at scoring goals, jest dobry w strzelaniu goli, good at. O tym często mówię na filmikach Everyday English, często o tym wspominam na moim kanale, także pamiętajcie, dzisiaj połączenie Everyday English z Football English, pamiętajcie, żeby zawsze uczyć się przymiotników właśnie w takim połączeniu, bo to od razu Wam przyspieszy, eksploduje Was na wyższy poziom językowy. Ok guys? So, enjoy your interviews. Także cieszcie się, bawcie się waszymi wywiadami, no i uczcie się w ten sposób, wtedy znacznie szybciej i znacznie lepiej będziecie mówić. See you guys, bye bye.